W tym odcinku skomplikowane zliczanie warunkowe. Mam projekty znajdujące się w kolumnach od B do F i chciałbym policzyć, ile jest takich projektów, które spełniają wymogi, które są wypisane w kolumnach od H do I. To są nasze kryteria. Więc będę chciał wiedzieć tutaj, ile jest projektów, w których wynik jest niższy niż próg. Wynik mamy w kolumnie E, próg mamy w kolumnie F. Będę chciał dodatkowo brać pod uwagę tylko projekty z rodzaju Research and Innovation i z tych dwóch programów Smart Transport i Future Technologies. Do dzieła. Ani licz jeżeli, ani licz warunki sobie z tym nie poradzą te funkcje. Użyjemy funkcji suma iloczynów. Ona się tutaj świetnie sprawdzi. Będziemy mnożyli różne tablice przez siebie. Po pierwsze, powiemy Excelowi, aby sprawdził, ile jest takich projektów, które są poniżej progu, w których wynik jest mniejszy niż próg. Jak to zapisać? Zaznaczę wszystkie dane z kolumny ocena wynik i powiem Excelowi, aby patrzył, które z nich są mniejsze niż te dane z kolumny ocena próg. Wezmę tę operację porównania w nawiasy, porównania znakiem mniejszości i to będzie dopiero część pracy. Teraz powiem Excelowi, że spośród tych projektów, które spełniają ten wymóg, będę chciał jeszcze dodatkowo wziąć pod uwagę tylko te, których rodzaj to Research and Innovation, więc zaznaczam wszystkie dane z kolumny rodzaj projektu i powiem Excelowi, aby sprawdził, które z nich są równe temu. I teraz będę chciał to, co wyjdzie, przemnożyć, więc aby zachować kolejność działań, to znowu tę operację porównania ujmuję w nawiasy i dalej to mnożę. Powiem Excelowi, aby teraz sprawdził jeszcze, które z tych projektów są programami albo Smart Transport, albo Future Technologies. Więc powiem Excelowi, aby sprawdził wszystkie dane z kolumny program, aby przyrównał je do pierwszego z tych programów. I teraz użyję operacji dodawania, więc zrobimy plusik i zaznaczę jeszcze raz wszystkie dane z kolumny program i powiem Excelowi, aby przyrównał te pozycje do tego drugiego programu, który mamy brać pod uwagę. I teraz chciałbym, aby ta operacja dodawania wykonana była przed mnożeniem, więc również ujmę ją tutaj w nawiasy. Spójrz, więc mamy tak naprawdę trzy komplety kryteriów. Pierwszy jest tu, czyli wynik jest poniżej progu. Drugie kryterium jest tutaj, czyli rodzaj projektu to Research and Innovation, a trzecie kryterium jest tutaj zapisane tymi dwoma porównaniami. Pierwsze porównanie sprawdzamy, czy Program to Smart Transport lub, dlatego jest ten plusik tutaj, on działa jak lub, lub sprawdzamy, czy program to jest Future Technologies. Teraz jeszcze poblokowanie, żebyśmy mogli tę formułę za chwilę skopiować w dół i zrobić w niej tylko delikatne zmiany dotyczące tego znaku porównania. Blokuję wszystkie te adresy, czyli zaznaczyłem wszystko, naciskam F4, ups, nie chcę zadziałać, to po kawałeczku zaznaczę te dane z pierwszego nawiasu, z wnętrza funkcji suma iloczynów, F4, kolejne, F4, kolejne, F4 i kolejne również F4. Wszystkie te zakresy muszą być poblokowane, wszystkie te adresy muszą być zablokowane. Zatwierdzam to naciskając zwykły Enter, ponieważ funkcja suma iloczynów obsługuje takie operacje na tablicach, takie porównywanie tablic, mnożenie tablic. Zatwierdzam to Enterem. Ups! Oczywiście zapomniałem nawiasu na końcu, dobrze proponuje mi tę poprawkę Excel, ale ja zawsze w tym okienku klikam nie i próbuję zlokalizować ten błąd, który zrobiłem ręcznie. Zwróć jeszcze uwagę na jedną rzecz. W tej funkcji suma iloczynów teraz tak naprawdę mamy jedną tablicę, więc jeżeli zaznaczę w tej etykietce z podpowiedzią, kliknę na ten argument, to Excel mi zaznaczył cały argument tablica 1. Widzę, że na końcu brakuje nawiasu, więc ustawiam się na końcu, zamykam nawias, zatwierdzam to naciskając Enter. W ten sposób mam policzone, ile jest projektów, których ocena, których wynik jest poniżej progu i które spełniają te trzy dodatkowe wymogi. Teraz tę formułę mogę skopiować do samego końca w dół dla tych trzech wymogów i tylko zmienić te kryteria. Tutaj ma być zliczanie, ile jest projektów, w których wynik jest równy progowi, a tutaj zliczanie, ile jest projektów, w których wynik jest większy niż próg. Zatwierdzamy to Enterem. Powinno wszystko pięknie śmigać. Także jeśli potrzebujesz zrobić zliczanie według skomplikowanych wymogów, suma iloczynów może Ci w tym bardzo pomóc.